Będę rozmawiać z panem doktorem Witoldem Wiktorem o profilaktyce raka jelita grubego i profilaktyce żołądka. Panie doktorze, może kilka słów na ten temat?
Rak żołądka i rak jelita grubego to obok raka przełyku najczęstsze nowotwory przewodu pokarmowego. Rak żołądka to piąty w częstości występowania nowotwór jelita grubego u mężczyzn, dziewiąty u kobiet. Rak jelita grubego z kolei jeszcze częściej występuje, bo jest drugim nowotworem u kobiet i trzecim nowotworem, pod, jeżeli chodzi o częstość występowania wszystkich nowotworów. Jeżeli chodzi o żołądek, to najgroźniejszym nowotworem jest rak żołądka. Jeżeli zauważymy u siebie takie objawy jak bóle w nadbrzuszu, nadmierne, szybkie uczucie sytości, zaburzenia połykania, niedokrwistość, to należy się zastanowić, czy nie wykonać gastroskopii. Jest to badanie górnego odcinka przewodu, przewodu pokarmowego endoskopowe. Możemy w nim wykryć nowotwór, pobrać wycinki, histopatolog oceni, czy to jest nowotwór złośliwy, czy łagodny. Jest to badanie bardzo krótkie, dwu-, trzyminutowe, także naprawdę można dość szybko się zdecydować na taką diagnostykę. Jest to o tyle istotne, że raki wczesne możemy leczyć endoskopowo i wyleczalność jest, przeżycie pięcioletnie jest powyżej dziewięćdziesiąt procent, jeżeli chodzi o raki zaawansowane. Nie w, niestety w Polsce w zdecydowanej większości są to raki zaawansowane. Przeżycie pięcioletnie jest dwadzieścia do trzydziestu procent. Jeżeli chodzi o rak jelita grubego, to powinno nas zaniepokoić bóle w jamie brzusznej, biegunki, zaparcia, zmiany rytmu wypróżnień, krew w stolcu czy świeża krew na papierze toaletowym. I wówczas również należy się zastanowić, czy nie wykonać kolonoskopii, czy badania endoskopowego dolnego odcinka przewodu pokarmowego. Również możemy wówczas rozpoznać zmianę, pobrać wycinki i ocenić ją histopatologicznie. I przeżywalność w rakach niezaawansowanych, łagodnych, wczesnych jest bardzo również wysoka, powyżej dziewięćdziesiąt procent, natomiast w rakach zaawansowanych niestety pięcioletnie przeżycie to zaledwie dwadzieścia procent. Najważniejszą rzeczą na koniec jest profilaktyka. W Polsce istnieją dwa programy badań profilaktycznych, program unijny i program ministerialny. Państwo nie musicie mieć żadnego skierowania. Jeżeli mieścicie się w przedziale wiekowym pięćdziesiąt sześćdziesiąt pięć lat, wówczas możecie przyjść do danej placówki. W szpitalu Świętej Rodziny w Rudnej również mamy oba programy.
I możecie przyjść, zapisać się i wykonamy u Państwa w bardzo komfortowych warunkach. Tutaj akurat w znieczuleniu ogólnym, także wszystkim proponujemy znieczulenie ogólne, mamy takie możliwości, także nie odczuwacie Państwo żadnych dolegliwości i badanie jest naprawdę komfortowe.
Jak przełamać ten strach przed diagnostyką?
To jest bardzo y, trudne pytanie, natomiast w tej chwili tak są zaawansowane techniki endoskopowe, że i badania są tak już mniej inwazyjne i, i groźne i dla pacjentów komfortowe, że myślę, że warto dla tej różnicy przeżycia na takie badanie się zdecydować, na jedno czy drugie.
Bardzo dziękuję, panie doktorze, za fachowo podaną wiedzę i zapraszamy na następne prelekcje.